Kolejny gość w studiu Comparic dwadzieścia cztery T V, WallStreet dwadzieścia sześć w Zakopanem, a nie może w takiej sytuacji zabraknąć organizatora. Michał Masłowski, wiceprezes Stowarzyszenia Inwestorów Indywidualnych. Michał, dzień dobry.
Cześć Czarek, miło Cię widzieć.
Ciebie również miło widzieć, szczególnie, że widzimy się po długiej przerwie. Brakowało nam tych stacjonarnych konferencji, brakowało nam tych spotkań, rozmów, e, żywych ludzi, z którymi można wymienić poglądy na temat rynku, na temat inwestycji, nawet na temat pięknych okoliczności przyrody. No ale udało się, jesteśmy, po dwóch latach wracamy, Wall Street edycja dwadzieścia sześć. Jak oceniasz z perspektywy tak długiej przerwy, której nigdy nie doświadczyliśmy, to wydarzenie?
No, nie chciałbym tutaj, a dobra, powiem, wpadliśmy w lekką euforię. Tak, tyle ludzi, znajome twarze, ale też bardzo dużo nowych twarzy. Widać, że wszyscy są bardzo wygłodniali stacjonarnych konferencji, no bo ten online on online'em jest fajny, można w dresie, w kapciach obserwować, no ale w dresie, w kapciach nie wypije się kawy ze znajomym z drugiego końca Polski, biznesów się nie ubije. Ja mam taką cichą satysfakcję, bo ja na Wall Streetie widzę czasami spółki, które gdzieś tam debiutują na New Connectie, a ja wiem, że ich właściciele poznali się na Wall Streetie siedem osiem lat temu, więc taki, wiesz, nasz wkład w rozwój rynku kapitałowego, tego za Chiny Ludowe nie, nie zrobi się konferencjami online. Muszą się ci ludzie spotkać raz na jakiś czas, muszą się zobaczyć, muszą się zaprzyjaźnić. No i temu takiemu to wszystkiemu służy Wall Street, więc ja jestem szczęśliwy, że ludzie się w końcu mogli ze sobą zobaczyć.
I myślę, że my też wszyscy jesteśmy szczęśliwi, również my, przedstawiciele mediów, którzy starają się wychwycić ważne głosy na temat tego, co się dzieje. To zostawiając już ten wątek euforii, która na pewno nam towarzyszy, bo się wszyscy znowu spotkaliśmy, porozmawiajmy o, o życiu i o rynku, bo się pozmieniało. Mieliśmy dwa lata pandemii, okres niepewności, różnych zawirowań na rynkach finansowych. Czy już śmiało tym marketingowym określeniem czarnego łabędzia można to nazywać? Może tak, może nie, ale z pewnością widzieliśmy, że inwestorzy nie do końca wiedzieli w różnych momentach, co zrobić. No a teraz jeszcze wojna Rosja-Ukraina, która niestety mocno też na niektórych rynkach zaważyła. Jak ty to oceniasz z punktu widzenia, sam byłeś inwestorem giełdowym wiele lat i jesteś, jak to oceniasz z punktu widzenia inwestora indywidualnego, co się wydarzyło przez te ostatnie dwa lata i ile nam teraz zajmie, żeby pozbierać się też mentalnie po tym wszystkim?
To zależy, jak kto inwestował, tak mi się wydaje. Dla wielu się wywróciło wszystko, nie wiem, wzrosła zmienność, niepewność, jak oni mają teraz inwestować, a dla wielu inwestorów jest święty spokój, bo rynek jest taki jak zawsze, tak? Zresztą to zacytuję teraz Grzegorza Zalewskiego, też gościa, wykładowcę konferencji Wall Street, że to jest podobno najczęściej wypowiadane zdanie na rynku kapitałowym, teraz jest inaczej. I my jako inwestorzy indywidualni, spotykając się od lat, jeżdżąc, obserwując, patrząc na, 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 na rynek giełdowy, musimy się przyzwyczajać, tak? Na mnie nie robią już takie rzeczy wrażenia. Ja pamiętam, że po dwa tysiące ósmym roku Po tym krachu w dwa tysiące ósmym roku sobie sam powiedziałem, już nigdy nie powiem, nie, nigdy nie założę czegoś na pewno na rynku kapitałowym, tak? Że to już nie, to się nie ma prawa stać, bo wszystko się może stać. Ja przyjmuję to z dużą, z dużym spokojem, taka, tak jest taka sytuacja rynkowa, jaka, jaka jest teraz, choć oczywiście trzeba sobie powiedzieć wprost, no, tematykę dyskusji kuluarowych, tematykę wykładów na Wall Streetie, no, zdominowała wojna, inflacja, no trochę mniej już pandemia, bo staramy się o niej zapominać, bardziej te inflację, mówimy, że to skutek pandemii i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście dyskutuje się o tym, tak? To, to jest tematem, tematem do dyskusji, natomiast mam wrażenie, że dla wielu doświadczonych inwestorów indywidualnych tak naprawdę nic się nie zmieniło.
No właśnie, Trader dwadzieścia jeden, już znany, dosyć dla wielu kontrowersyjny członek tej naszej traderskiej społeczności, mocno obecny w mediach społecznościowych, mówi, że w gospodarce i na rynku tak po prostu jest, że co pewien czas występują pewne zdarzenia, które muszą zachwiać tym, co było i stworzyć troszkę nowy porządek. I on co prawda mówi, że takie mocne tąpnięcia, no to są co dwadzieścia lat. Była era internetu, bańka, potem przyszły czasy e-commerce'u i tak dalej. Teraz mieliśmy pandemię, mamy wojnę, wszyscy przeszli do online'u i okazuje się, że świat się nam zmienił, ale czy zmienił się inwestor indywidualny w Polsce, który łaknie właśnie tych spotkań stacjonarnych, który łaknie tego, żeby normalnie porozmawiać z ludźmi, z analitykami, posłuchać takich wykładów? Może aż tak bardzo się nie zmienił.
Trochę się zmienił, trochę się zmienił, bo mam wrażenie takie, że też na sobie widzę, na znajomych tutaj na dyskusjach kuluarowych na Wall Streetie, że inwestorzy przechodzą taki przyspieszony kurs dywersyfikacji, że przez całe lata przyjeżdżaliśmy na Wall Street i pytaliśmy się, dyskutowaliśmy, jak inwestować no, w to, co lubimy, w C D Projekt, Orlen, K G H M, J S W, polskie gamingi, polskie biotechy, a dzisiaj bardzo dużo dyskutujemy o tym, jak zdywersyfikować się geograficznie, jakie E T F-y kupić, na jakie surowce, metale, indeksy, rynki zagraniczne gdzieś, gdzieś na świecie. Tego pięć lat temu nie było. Ja nie mówię, że nikt nie inwestował wtedy za granicą, bo oczywiście byli tacy, co inwestowali, ale dzisiaj mam wrażenie, że to staje się powszechne. To są kilka przyczyn. Po pierwsze, spadła, spadły bariery technologiczne i kosztowe. Coraz prościej jest to zrobić, coraz taniej, tak? To jest jakby pierwsza rzecz. A drugie, no ta wojna, która wybuchła za granicą, no trochę nas do tego przymusiła, tak? Wielu polskich inwestorów, mam wrażenie, lekko się spociło, jak zobaczyło, że ma wszyscy, cały majątek zainwestowany w Polsce, wszystkie inwestycje w Polsce, a te bomby no tak troszeczkę blisko nam tutaj spadają, tak? Więc z takiego punktu widzenia jest to będzie moim zdaniem trend najbliższych kilku miesięcy, lat. Będziemy przechodzili przyspieszono taki kurs dywersyfikacji geograficznej, będziemy się starali inwestować za granicą, no i kiedyś bariery technologiczno-kosztowe, podatkowe, które nam kiedyś przeszkadzają, te błyskawicznie przestaną nam przeszkadzać.
Ta legendarna dywersyfikacja, przecież o której rozmawiamy już nie od dziś, a która teraz nabiera szczególnego znaczenia, padła też dzisiaj podczas twojej rozmowy z Czarkiem Głuchem, Traderem dwadzieścia jeden.
Ale on powiedział jeszcze coś innego, że w tradingu i w inwestowaniu i chyba w ogóle w życiu są takie okresy, że bardziej ryzykujemy, eksponujemy się na jakieś ryzyka ewentualne, a są okresy, gdzie trzeba zająć takie pozycje defensywne, gdzie trzeba bronić kapitału i to jest teraz ten czas. Czy ty się z tym zgadzasz w pełni?
No Czarek tak powiedział, że są okresy, kiedy zyskujemy, kiedy rośniemy, a są okresy, kiedy się trochę okopujemy, trzymamy się jakichś tam ustalonych pozycji i no, staramy się mniej tracić, tak? Ale nie wiem, staramy się mało tracić, staramy się, żeby inflacja nam za dużo nie zjadła i tak dalej. Ja jestem trochę innym typem inwestora, bo nie wiem, jakkolwiek by to brutalnie nie zabrzmiało, to rynek kapitałowy już nie jedną wojnę, nie jeden kryzys widział. Tak? I jak tak patrzę trochę z punktu widzenia inwestora, który ma do emerytury no jeszcze trochę, więc tak patrzę, ile ja mam do emerytury, to ja przynajmniej jeszcze z jedną poważną hossę, jeszcze z dwa poważne kryzysy, to jeszcze zobaczę, tak? Jak widziałem przez ostatnie kilkadziesiąt lat, więc z mojego punktu widzenia zawsze jest dobry okres do jakiejś tam akumulacji, powiększenia pozycji, oszczędzania, bycia takim pasywnym inwestorem, tak? Jak trochę ktoś jest specjalistą, takim jak Czarek, tak, o którym tutaj mówiliśmy, o Traderze dwadzieścia jeden, no to on może sobie pozwolić na takie trochę, powiedziałbym, trochę bardziej aktywne podejście do, do rynku. Oczywiście jest to możliwe, ale co tu dużo mówić, jest to po pierwsze trudne, po drugie czasochłonne.
Michał, na koniec zapytam cię o to, czego możemy się spodziewać na tych kolejnych Wall Streetach. Miejmy nadzieję, że już wszystkie stacjonarne. Biorąc pod uwagę ponad dwadzieścia lat zbierania tu tych inwestorów indywidualnych, głównie w górach, i to fajnie, że można się wyrwać na weekend z Warszawy i z tych naszych codziennych trosk. Czy będzie dużo takich tematyk właśnie związanych z polskimi rosnącymi spółkami technologicznymi, które jak widać i na New Connectie, i na giełdzie radzą sobie świetnie? Widzimy, głównym prelegentem jest January Ciszewski, zwany królem New Connectu na tegorocznej edycji, który wchodzi w co chwilę w nowe biznesy, głównie technologiczne, nawet takie jak influencerzy, Fritz i tak dalej. Czyli ten rynek nam się robi bardzo interesujący i widać, że poważni gracze gdzieś tam widzą to i pokazują to innym. Czy będziemy taki progres przechodzić i czy możemy się spodziewać, że te kolejne edycje może jakichś młodszych wykreują nam nowych inwestorów idoli?
Czego możemy się spodziewać? To jest tak, znowu kolejny, nie pamiętam, czy to jest cytat, wiesz, jak to jest na rynku kapitałowym, jak nie wiadomo, czy to jest cytat, to się przypisuje Warrenowi Buffettowi, tak? Że jak jedna rzecz na rynku kapitałowym jest niezmienna, że ciągła zmiana. Nie wiem, co będzie za kilka lat, tak? Też jakbyś mnie zapytał, czy kilka lat, czy za kilka lat temu, czy będą inwestorzy, którzy będą inwestowali w, w biznesy influencerów, to bym się za głowę złapał. A dzisiaj to się dzieje naprawdę, tak? No, polska giełda się zmienia. To też jak spojrzymy, nie wiem, jak na skład WIG dwadzieścia, teraz, dziesięć lat temu, dwadzieścia lat temu, to są inne rynki, prawda? Jak spojrzymy, nie wiem, na skład, nie wiem, dwudziestu największych spółek na świecie, dzisiaj, dziesięć lat temu, dwadzieścia lat temu, to się wszystko zmienia, nie podejmuje się wróży, natomiast wiem, że znowu się coś pozmienia, znowu będzie coś fajnego, znowu będziemy, będziemy, znowu będą jakieś, jakieś fajne tematy do rozmowy. Natomiast czy inwest-, jak to będzie z tymi inwestorami, tak? Zadałeś pytanie o młodych inwestorów, a to ja to zawsze odpowiadam tak, że gdyby się, mi się wydaje, że to tak właśnie nie będzie. Jak popatrzymy Na to, jacy inwestorzy dominują w Polsce i jacy będziemy za parę lat, no to tutaj nie chciałbym powiedzieć, że to z przykrością, ale będziemy coraz starsi, tak? Ten przeciętny wiek inwestora będzie nam jednak rósł i to ma odzwierciedlenie, tacy są inwestorzy na rynkach światowych, prawda? Oni już, nie wiem, dzieci odchowali, dom wybudowali, są w trochę w starszym wieku, mają trochę pieniędzy, bo już w życiu zarobili i mają czas na inwestowanie na giełdzie, tak? No i to tak będzie i to widać po naszej konferencji, tak? Że młodzi ludzie przyjeżdżają uczyć się, ale jest ich mniej. Tutaj u nas na Wall Street przyjeżdżają inwestorzy już z pieniędzmi, trochę interesów porobić.
Michał Masłowski, wiceprezes Stowarzyszenia Inwestorów Indywidualnych, doświadczony, ale jeszcze nie tak stary inwestor, a wręcz młody, i tego sobie i tobie życzę i do kolejnej konferencji Wall Street. Dziękuję Państwu i do zobaczenia w kolejnej rozmowie.